Jest włączone nagrywanie. Trzęsie mi się kamera, nie? Jest stabilizacja. Tak, synusiu, dzisiaj pożyczę od ciebie telefon, dlatego że jego telefon...
To już.
Witam cię w tym nowym, pięknym dniu. Jesteśmy na szczepieniu, ale słuchaj, telefon jest anonimowy. Jaki tutaj jest rygor? Bardzo dobrze. W ogóle, żeby tutaj się dostać, to musieliśmy przejść badania, wywiad. Przyjęli nas w takim osobnym, zaraz może to pokażę, w osobnym kontenerze. I nie wziąłem kamery specjalnie, bo czułem, że może być tutaj ciężko właśnie z przedostaniem się. Przy okazji zobaczę sobie, jak ten iPhone'ik nagrywa. Tam jest, o, za bardzo prześwietlone. Ciekaw jestem, jak to później wyjdzie. No ale no nic, spróbujemy. Posłuchaj. Sytuacja wygląda tak. Aha. Ostatnim razem w ogóle, jak byłem i miałem tą dużą swoją kamerę, to było tak, że pielęgniarka czy tam jakiś lekarz powiedział, że lekarka <laughs> powiedziała, że nie mogę, tutaj się zaraz schowam, że nie mogę nagrywać. Ale miałem tą dużą kamerę. Ja mówię, ale nie nagrywam, bo faktycznie nie nagrywałem wtedy. I ja mówię teraz, aha, i ona do sorry, że tak motam. I ona mówi do ochroniarza, który przyszedł do mnie, ale on, no co, no dobra, podszedł do mnie, no i żebym nie nagrywał. Ściąga, automatycznie mi się samo ściąga z nosa. Żebym nie nagrywał. A ja mówię tak, okej, dobrze, po pierwsze nie nagrywałem, a po drugie, proszę mi powiedzieć, gdybym chciał faktycznie coś nagrywać, to bym wyciągnął taką dużą kamerę? Przecież to bardzo łatwo można nagrać właśnie przykładowo takim telefonem czy jakimś innym urządzeniem. Zawsze kamera, duża kamera zawsze robi wrażenie. Jak wchodzę gdzieś do sklepu, cokolwiek, to patrzą się ekspedientki, wszyscy się patrzą, bo widzą coś dużego, tak się, wiesz, są przerażeni. Teraz sobie zrobiłem inaczej, odwróciłem kamerę, czyli wcześniej nagrywałem kamerą tą z przodu. A teraz chciałem zobaczyć z ciekawości, tylko ja byłem inaczej odwrócony. W tą stronę było światło chyba, tak? Czy też nie? Po prostu chcę zobaczyć, jak przednia kamera działa w iPhone'ie 11. Faktycznie, a żeby sprawdzić, o, to muszę teraz w tym samym miejscu nagrać i zobaczyć sobie przednią kamerkę. W ogóle tak, musieliśmy zostawić, musimy dojść. Nie mogliśmy wjechać na teren szpitala, także obostrzenia są dosyć duże. No niestety, no tak to wygląda. Ale moje włosy, kocham je. Ej, jest pomysł taki. Wiesz jaki pomysł? Bo tak, myślałem o tym, czy samemu się golić, czy na zero się golić, bo to byłoby jakby najłatwiejsze, najszybsze. Ale wiesz co, pomyślałem sobie, czy nie zrobić takich włosów właśnie, że z boku podgolić, a górę sobie zostawić jakiś fryz, spróbować zrobić trochę coś innego? No tak sobie myślę. Milo nie chce pokazywać. Łzy, łzy. Milo, powiedz mi, jakie to są łzy?
Szczęście.
To są łzy szczęścia.
Dobra, sorry.
Nie masz pojęcia, nie masz pojęcia, Jak zeszło i ze mnie też, i z Miłosza. Miłosz po prostu cały czas codziennie rozmawialiśmy na ten temat. Ja w końcu, wiesz co zrobiłem? W końcu się zalogowałem na jego konto facebookowe i może to zadziałało. I z Facebooka poprosiłem, żeby zweryfikowali jego wiek. Nie poprzez Instagram, tylko właśnie poprzez Facebooka. I w ogóle to co jest w ogóle na Instagramie, no beznadzieja to jest tak wkurzające. Już widzisz, to jest nie pierwszy raz, tylko kilka razy miałem takie jakieś problemy. Zobacz, na Instagramie nie powiedzą tobie, jak przesłać, w jaki sposób zdjęcie. No, dlaczego tego nie zrobią? Po prostu jest, podaj imię, nazwisko, konto mailowe i swój wiek i koniec, i wyślij. I cisza, i nie wiesz, nie ma żadnej informacji, że no, spójrz na swojego maila, bo tam są dalsze instrukcje. Beznadzieja. Naprawdę, człowieka może to wkurzyć. Ktoś, kto ma zwykłe konto i może sobie dowolnie założyć, to nie ma znaczenia. Ale dla nas ma to znaczenie, żeby trzymać to konto i żeby nie stracić tych widzów i tej całej pracy, która była włożona. Także no, ja też się cieszę. Naprawdę się cieszę. I może zadziałał właśnie ten Facebook. A na Facebooku, zobacz sobie Dorota, jest opisane, jakie wysłać to zdjęcie. Ja domyślam się, że w większości może być coś robione z automatu. I dziwiłem się, że na Instagramie nie napiszą, w jaki sposób wysłać. A na Facebooku jest. A Instagram i Facebook to jest ta sama firma. Instagram należy do Facebooka. Na Facebooku jest, że na ciemnym tle. A ja zrobiłem wcześniej zdjęcia na jasnym tle. Więc później przerobiłem w Photoshopie obwódkę i było ok. Uff, uwierz mi, zeszło, bo już 2 razy czy 3 razy miał konto zablokowane i teraz, kiedy już jest zweryfikowany, to jest pewność, że już nigdy nie będzie miał skasowanego, chyba że złamie w jakiś inny sposób regulamin.
Za ile złotych będzie sprzedawane?
Co będzie? Dobra, wprowadzam też do... Myślę, jak wynagrodzić... A nie, nie widzów, ciebie jak wynagrodzić. Miłosz już nagrywa na swojego Instagrama. W ogóle wprowadzam nowe produkty, które będą w cenie poniżej 80 zł. A Miłosz poniżej 80.
Ile? Ile?
Myślę i zastanawiam się, co tutaj zrobić, czy w ramach tego, że Miłosz odzyskał konto, to czy nie zrobić jakiegoś giveaway, tak? Giveaway? Giveaway, tak? Czyli, ale dobrze, ja mam problemy. Problemy mam troszeczkę od strony prawnej. Te wszystkie takie konkursy, one tak naprawdę, czy w większości są robione trochę niezgodnie z prawem. Dlatego, że jak jest konkurs, to musi być rozstrzygnięcie. Ktoś musi wylosować. A jak wylosować, to musi być regulamin. Jak jest regulamin, to musi być to... No właśnie, kto losuje, gdzie losuje, kto przeprowadza losowanie. To nie jest takie wszystko takie proste. To znaczy ktoś jak robi, no to Dla większości ludzi pewnie to nie będzie problemem, ale zawsze się znajdzie jakiś wariat, któremu coś się nie spodoba. Ale postanowiłem, że można by było spróbować i zrobić, i to Miłosz właśnie chce zrobić, do końca miesiąca codziennie kupon rabatowy na 20 zł. Kto pierwszy, ten lepszy. I wydaje mi się, że tutaj można by było prawo, czyli zrobić konkurs, to nie jest konkurs, <laughs> zrobić zgodnie z prawem, czyli Miłosz na swoim Instagramie będzie codziennie wrzucał kod rabatowy, który będzie... Właśnie, jak to zrobić? Który będzie upoważniał do zniżki, powiedzmy jakieś, nie wiem, 20 zł, czyli codziennie, nie wiem, jeden czy dwa takie kupony rabatowe. Muszę to pomyśleć, Jestem, widzisz, marketingowcem, a nie myślę. To jest mój minus. Gdybym mógł mówić o sobie, to pod tym kątem promocyjnym, marketingowym kuleję. Ale mam po prostu... Dlaczego kuleję? Nie dlatego, że mam pomysły, nie mam pomysłów. Tylko mówię ci, że pod kątem prawnym nie jest to wszystko takie proste. To samo nie jest proste zbieranie, robienie jakiejś zrzutki, żeby później to wziąć na siebie. Milo, a słuchaj, mam dla ciebie taką propozycję. Co ty na to? Mam właśnie takie kendamy kamo, czyli w stylu wojskowym. Tą sobie zostawię, bo ja chcę mieć w pracy, żeby ćwiczyć. Ostatnio z Miłoszem ćwiczyliśmy, tylko nie mógł ty pokazać. Nie, nie mogłeś tego na Instagramie pokazać. Ta jest dla ciebie na konkurs, ale ta jest dla widza, do wygrania. Ok? A jak to zrobisz, to już zależy od ciebie.
To jeszcze zależy ode mnie.
Ale tylko mnie się spytaj, żebym wiedział, jak pod kątem prawnym, jak to rozwiązać, ok? A tą sobie otworzę teraz, bo ja nie mam w pracy. O.
Mogę raz zagrać?
Czy możesz raz zagrać? To jest takie lepki ten, inny materiał. Lepki. W ogóle ja nie wiedziałem, że z jednej strony to... I właśnie, to jest przykład, kiedy możesz kupić jakąś chińską kendamę i nie będzie wiadomo, nie będziesz wiedział, że profesjonalne kendamy z jednej strony to jest większe, a z drugiej strony jest mniejsze. No właśnie, no nie? Słuchaj, ta zielona będzie pasować na tło zielone. Więc możesz poprawić to tło? Tak mnie denerwuje, a nie mam taśmy dwustronnej, w domu mam. No jak tym się?
Fajnie, mi się podoba mi się. Nie umiem.
Bo ty teraz z którą grasz? Strogo?
Strogo, ona jest inna.
O, jest, brawo.
To jest łatwe.
To jest łatwe?
Tak. Ja się z tego nie cieszę.
A Kasia kupiła jakieś nowe maski, nie wiem w jakiej one są cenie. Ta na uszy, to jest chyba na uszy, no nie? Tutaj, która mi się najbardziej podoba? Żadna. Ewentualnie wolałbym o to albo to.
No ale zasunięty jest nos i usta.
Patrz na tego. Tata. Tata, patrz, tata.
Jest wygodniejsze, bo lepiej się
Tata, patrz.
Poczekaj, nie mogę pokazywać.
oddycha. O, jakie wygodne.
To nagraj i zamarzesz.
Co?
Zamarzesz.
Nie mogę pokazywać, co tu jest nowego w domu, w pokoiku. Bo tutaj w pokoiku jest nowy zwierzak. Byliśmy dzisiaj w szpitalu i wiesz co, mam dużo, dużo obawy, znaczy miałem dużo obawy, bo nie wiem, czy wiesz, ale najwięcej osób, tutaj jest przykład, jak szpital w Limanowej, tam zostało zarażone 70, blisko 70 osób i większość z nich stanowią pracownicy tamtejszego szpitala, ich bliscy oraz pacjenci. Chodzi o to, że najwięcej osób, które się zaraża koronawirusem, to są osoby właśnie w szpitalach albo w domach pomocy społecznej, tak? DPS. DPS, tak? Domy Pomocy Społecznej czy starości? Dom Pomocy Społecznej. A na całym świecie mamy ponad 3 miliony zarażonych, z czego w Stanach Zjednoczonych 988 tysięcy, prawie milion osób. Od mniej więcej miesiąca czasu, nie wiem, czy jest sezon w ogóle na winogrona. My jemy po prostu mnóstwo winogron. Nie wiem, ile to ma. Kilogram dziennie jemy, albo więcej. Milo też lubisz, co?
Tak.
Moim ulubionym owocem, jaki Milo? O, mój owoc, najbardziej ulubiony owoc jest.
Nie wiem. Mango?
Tak jest.
Melon? No mango.
Mango, ale w sezonie lubię jeść sezonowo. Czyli na przykład jak były mandarynki czy klementynki, to klementynki. Teraz po prostu winogrona, one są słodkie. Jest jeszcze jedna, ale słońce świeci. Jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Mianowicie, jak zaczynała się pandemia, to miałem obawy, był taki dzień, 2 dni, że mówię, co ja będę robił w domu, kiedy nie będzie można wychodzić i nic. I mówię, co będę nagrywać? Nie mam pomysłów na nagrywanie. I mówię, że w tym okresie po prostu zrezygnuję z nagrywania. No i słuchaj, teraz jest śmieszne, bo mam aż 4 tematy, które są zaległe. Tak mi się, tak, 4. Jeszcze z dzisiejszym tym Facebookiem Miłosza wezmę kamerę poza... Czy ona mi wypadnie za barierkę? Może i nie wypadnie za barierkę. Muszę trzymać. Chodzi o to, że mam 4 tematy, które do nagrania i nie nagrałem. I mi się to przekłada, przekładam. I słuchaj, zrobimy tak, że tutaj, jeżeli nie zapomnę, to wstawię ankietę, albo w komentarzach można napisać, co chcecie, żebym nagrał następnego. Bo teraz tak. Pierwsze to czy zwierzak. Bo mamy, ale nie nagrałem. Bo czekałem, żeby chłopaki nagrali. Drugie to jest pokój Marcela. Jest zrobiony, czekam cały czas, żeby pokazać. Nie jest do końca, bo nie ma mebli. Meble kupimy po koronawirusie, no ale on już mieszka, śpi.
Nie ma też łóżka. No ale dobra, można by było pokazać. Trzeci temat. Jaki jest trzeci temat? A! Trzecim tematem jest to, że chciałem pokazać swoje zarobki z konta, ile zarobiłem na YouTubie. Czyli pokazać, po prostu zalogować się na YouTubie i pokazać, ile zarobiłem w tym roku, jakie miałem wpływy. I pokażę, bo są... A, no, dobra, niech to będzie ciekawostka. A co było czwartego? <laughs> A, no tak. No tak, jest jeszcze. Jest jeszcze jedna rzecz związana z chłopakami przed koroną. Zobacz, ile to czasu minęło. Zainwestowałem sporo dosyć pieniędzy, dosyć sporo pieniędzy w coś, co jeszcze nie jest wykorzystywane. To jest czwarta rzecz. A dobrze, aha, oznaczymy to jako muzyka. Co jest? Limit czasu ustawiony. Jest jeszcze jedna rzecz, którą mogę... A co? Możesz to zmienić?
Nie mogę, próbowałem. Dobra, no co mów.
Jest jeszcze jedna rzecz, mianowicie Miłoszowi wprowadziłem limity czasu. To się sprawdza, czy nie? Co?
Oczywiście, że nie.
Więc to ewentualnie może być kolejny pomysł. To. Później coś mi się jeszcze przypomniało w międzyczasie. Zobacz, tyle jest trochę takich tematów, które mogą być dosyć ciekawe. Słuchaj, ja nie mam iPhone'a, ale myślałem o jednym sprzęcie i czekałem na niego od jakby, nie wiem, pół roku mniej więcej, zanim się, jak się pojawi. No i się pojawił całkiem niedawno. Sprzęt, który pozwoliłby mi montować lepiej filmy. Mianowicie tak, ja pracuję na tym 15-calowym MacBooku Pro, ale myślałem, pojawił się iPad Pro, nowy tablet. 2020. I myślałem o tym, że z tym systemem Catalina, on ma taką możliwość, że mogę postawić sobie obok i mieć jakby dwa monitory. Czyli nie tylko na takim małym, tylko tutaj dodatkowy monitor, który ułatwiłby mi po prostu montaż tych filmów. Tylko że jak dzisiaj przejrzałem sobie filmy i przejrzałem sobie opinie, to wszystkie są takie same. Że ten iPad wcale do modelu 2018 wcale nie jest jakiś dużo, dużo lepszy. A jeżeli jeszcze mówimy o sprzętach, to jest jeszcze jedna rzecz, którą kupię na 100%, nie będę oglądać żadnych testów. Czwarta generacja tych słuchawek. <laughs> Miłosz się nie może doczekać. Miłosz po prostu zawsze przełącza. To my po prostu te słuchawki codziennie albo on, albo ja noszę. Tak się w nich zakochał, że jakiś ASMR czy cokolwiek innego to bierze po prostu mi, kradnie te słuchawki i nie chce mi oddać. Ja mówię mu, słuchaj, no weź te jakieś tam swoje. No nie, no nie. Więc niedługo, myślę, że w ciągu miesiąca powinna się pojawić czwarta generacja tego Soniaka. Są genialne, antyszumowe i świetne. Świetne. Co?
No czy będą lepsze? No podobno design ma być taki sam, jak czytałem specyfikację, to co tam wyciekło. No na pewno będą lepsze. Także ty dostaniesz te ode mnie, a ja nowe. Rozmawiam z Miłoszem. Dzięki za oglądanie, cześć.
Serio?
Co?
Serio?
No serio, a nie chcesz ich? No dam ci, bo i tak mi zabierasz.